Witajcie, kochani. Szczęście a pech. Wielu ludzi uważa, że istnieje coś takiego jak szczęście, czy istnieje coś takiego jak pech. Nie ma czegoś takiego. W Biblii widzimy, że kiedy podejmujesz dobrą decyzję zgodną z prawidłami Bożymi, to wtedy otrzymujesz błogosławieństwo. A jeżeli podejmujesz błędną decyzję, niezgodną z prawidłami, to otrzymujesz przekleństwo. I o to tutaj tak naprawdę chodzi. Nie musisz się szczęśliwie urodzić, nie musisz także mieć w życiu pecha. Często, kiedy demon siedzi na jakiejś osobie, to niestety osoby próbują mieć dobrze się w życiu, mieć szczęście, a im nie wychodzi. Na przykład znam takiego człowieka, który nie był narodzony jeszcze na nowo, nie był człowiekiem wierzącym tak naprawdę. I próbował otworzyć firmę. Próbował z jakiejś niszy, różne, różnego rodzaju pomysły, nic mu nie wychodziło. Kiedy oddał życie Jezusowi, odszedł z niego demon i otworzył po prostu mechanik, mechanikę samochodową na Śląsku. I wyszło mu, chociaż było wiele innych mechaników samochodowych, Bóg mu po prostu błogosławił, czyli co? Miał szczęście. Więc kochany, nie szukaj szczęścia, ale szukaj Boga. Jako osoba wierząca, jeśli w ogóle jesteś wierzącym, to w ogóle w, w, jakby wyrzuć ze swojej głowy, że istnieje coś takiego jak szczęście czy pech. Nie ma czegoś takiego. Są po prostu sprzężenia duchowe negatywne i sprzężenia duchowe pozytywne. Czyli jak powiedziałem wcześniej, jeśli będziesz jako wierząca osoba poddawał się prawidłom Bożym, to na pewno będziesz miał ciągle szczęście, nieustanne szczęście. Jeśli zaś będziesz krzywo chodził, to będziesz zbierał owoc wedle rodzaju. Więc, kochani, nie ma czegoś takiego jak szczęście i nieszczęście. To nie loteria, ani fortuna. Tak wierzą ludzie w, w zabobony i pogańskie bożki. Ty jako człowiek wiary, jeżeli narodziłeś się na nowo, potrzebujesz naprawdę iść do przodu, wiedząc, że każdy dzień będzie coraz to lepszy. Amen.